Cześć, w dzisiejszym materiale przedstawię Ci śmieszne lub mniej śmieszne żarty prima aprilisowe, oczywiście z rynku krypto. Subskrybuj i lecimy z materiałem. Na początek kilka szybkich żartów z ubiegłych lat. Binance kupuje Pizza Hut za B T C. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Binance ogłosiło przejęcie sieci Pizza Hut i rozpoczęcie przyjmowania tylko B T C jako formy płatności. Żart nawiązywał do legendarnej Bitcoin Pizza z dwa tysiące dziesiątego roku. CoinMarketCap dodaje ranking toaletnych tokenów. W dwa tysiące dwudziestym na stronie głównej CoinMarketCap pojawiła się zakładka z rankingiem Toilet Paper Token jako nowy lider rynku. Użytkownicy przez moment sądzili, że to kolejny nowy memcoinowy trend. Dogecoin staje się oficjalną walutą Marsa. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym społeczność Dogecoina ogłosiła, że Elon Musk podpisał kontrakt z Dogecoin Foundation, by uczynić Doge oficjalną walutą na Marsie. W dwa tysiące dwudziestym piątym również mieliśmy kilka prima aprilisowych żartów, które, cóż, nie były zbyt spektakularne, ale ocenę pozostawię Tobie. The Great Poker Restoration. Na platformie GitHub pojawiła się propozycja B I P siedem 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 The Great Poker Restoration, sugerująca przywrócenie klienta pokera do Bitcoin Core. Propozycja zawierała fikcyjne opisy takie jak opcody, na przykład O P Secure the Pot i Satoshi Sized Blinds, co było żartobliwym nawiązaniem do technicznego żargonu Bitcoina. Foxy Gator od Uniwersytetu Florydy. Uniwersytet Florydy ogłosił wprowadzenie własnej kryptowaluty, memcoina z wizerunkiem ustępującego prezydenta uczelni Kenta Fuchsa, nazwanego Foxy Gator. Chuckles Crypto od Woolworths. Sieć sklepów Woolworths ogłosiła wprowadzenie własnej kryptowaluty o nazwie Chuckles Crypto, nawiązując do popularnych słodyczy Chuckles. S B F i Live z więzienia. The Bitcoin Conference wstawiło zdjęcie S B F-a, czyli twórcy F T X, z banerem Live from Prison. A jeżeli nie widziałeś mojego najnowszego filmu odnośnie historii F T X, to link wyświetla się na ekranie. Znajdziesz go również w opisie. Przejęcie Grenlandii przez firmę Aurora Labs. Dyrektor generalny Aurora Labs Alex Szewczenko ogłosił, że firma przejmie całą wyspę Grenlandii, aby ochronić dostęp ludzkości do zorzy polarnej. Post mocno opierał się na retoryce świadomej klimatu, zobowiązując się do wyeliminowania drapaczy chmur i przywrócenia czystego nieba, aby każdy mógł cieszyć się magią nocnego nieba. Pojawiło się zdjęcie mapy nowo markowanego Aurora Land przypieczętowanego umową. Donald Trump wielokrotnie wspominał o zakupie Grenlandii w celu uzyskania większego bezpieczeństwa U S A. Grenlandia jest interesująca, biorąc pod uwagę jej ogromną ilość zasobów naturalnych w energetyce wodnej, wiatrowej, energii geotermalnej i minerałach ziem rzadkich. Jest to szczególnie interesujące z perspektywy Bitcoina, zwłaszcza biorąc pod uwagę zimny klimat Grenlandii i brak wydobywania Bitcoina, co obecnie stanowi zupełnie nową szansę.
Dla kraju. Na koniec kilka inside żartów. Bunker od C E O Solany. W dwa tysiące dwudziestym czwartym Anatolij Jakowenko, C E O Solany, ogłosił wprowadzenie nowego tokena Bunker Coin. Miał on działać poprzez transmisję fal krótkofalowych, wykorzystując zaawansowane technologie takie jak Zero Knowledge Proofs czy Nakamoto Style Longest Chain Rule. Było to nawiązanie do skomplikowanej terminologii w świecie kryptowalut. Degen komunizm Vitalika Buterina. W dwa tysiące dwudziestym czwartym współzałożyciel Ethereum Vitalik Buterin opublikował wpis na blogu, w którym przedstawił nową ideologię polityczną nazwaną Degen Komunizm. Była to satyryczna próba połączenia chaotycznej natury memecoinów z ideą wspólnego dobra. Jak napisał na swoim Twitterze, Degen Komunizm jedyna poprawna ideologia polityczna. Przejście Davida Hoffmana do Solany. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. David Hoffman, współprowadzący Bankless i znany zwolennik Ethereum, zażartował, że dołącza do fundacji Solany jako wiceprezes do spraw decentralizacji. Było to subtelne odniesienie do powszechnej krytyki ze strony fanów Ethereum, którzy często twierdzą, że Solana nie jest tak zdecentralizowana jak E T H. Gogol, fikcyjna kryptowaluta od Google. W dwa tysiące osiemnastym roku pojawiły się doniesienia o rzekomym I C O Google dla kryptowaluty zwanej Gogol. W rzeczywistości była to prima aprilisowa mistyfikacja sugerująca, że wszystkie transakcje będą rejestrowane w globalnej bazie danych S Q L zamiast na blockchainie. Napisz w komentarzu, który prima aprilisowy żart był najlepszy w Twojej ocenie. Jeżeli chcesz część drugą, zostaw suba i komentarz pod filmem. Cześć!